Chcę się pozbyć starych mebli. Drogerii, w której stały, już nie ma.
Podczas pierwszej nocy muzeów każdy mógł zobaczyć bezpłatnie naszą ekspozycję, następnie wjechać na taras widokowy za dnia, jak i w nocy, gdzie mógł podziwiać piękną panoramę Górnego Śląska dniem oraz nocą. Dla najmłodszych były warsztaty komiksowe z jedną z naszych postaci, Robertem Oszkiem, oraz takie zajęcia z animatorkami dla najmłodszych dzieci.
Na nogach Właśnie stworzyłem pierwszy szkic rysunków konceptualnych. Jesteśmy twórcami komiksu o kapitanie Oszku, Oszek Zmagania z legendą. Ja jestem scenarzystą, tam przechadza się rysowniczka. Bardzo ciekawa postać, niejednoznaczna, kontrowersyjna i dlatego wspaniała do opowiadania historii, ale też przez to wymagająca, bo bardzo dużo materiałów trzeba było uzbierać. A Panteon to jest właśnie miejsce, w którym między innymi on jest też upamiętniony. Dlatego dzięki temu mogliśmy nawiązać współpracę.
Kolejka jest taka jak za mięsem za komuny, także trochę to nam przypomina i myślę, że to się zmieni. My możemy to tak poprowadzić, naszą działalność, że te kolejki będziemy niwelowali i wszystkim udostępniali naszą placówkę.
To jest niesamowite, że pod kościołem znajduje się takie miejsce po prostu, takie bardzo fajne muzeum.
Wśród wielu osób, które nas odwiedzają, są rodziny z dziećmi. Bardzo się cieszymy, że nasza wystawa i nasza instytucja jest taką instytucją wielopokoleniową, bo ona ma zawsze łączyć, pokazywać trudne, ale ciekawe losy Ślązaków, Polaków, jednym słowem tutaj ciekawych osobowości.
Ale jest bardzo nowoczesne po prostu.
Jest bardzo nowoczesne.
Jest to fajne ekspozycje, fajne są filmy, tam oglądaliśmy o panie rektorze Politechniki Śląskiej.
Kończy się Noc Muzeów. Jesteśmy bardzo zadowoleni z zainteresowania publiczności. No i myślę, że ten pierwszy taki gremialne spotkanie naszej publiczności z naszą placówką przyczyni się do większej frekwencji. No i wreszcie uzasadni tą tezę, że potrzebny. On po prostu jest potrzebny, ludzie na to czekali.
Chyba nasz okrąg widzę.